Tak długo jak ja będę premierem, to Polska na pewno nie będzie płaciła za niemieckie zbrodnie. Ani złotówki, ani euro, ani dolara.
Nie interesują nas polskie pieniądze, a sama aluzja jest antysemicka. Walczymy o pamięć o ofiarach Holokaustu, o dumę naszego narodu, a żaden parlament nie może uchwalać ustaw mających na celu negowanie Holokaustu.
Krzysztof Bosak, Konfederacja. Może teraz, panie pośle, jaka duma, jaki antysemityzm? Chciałby się spytać w tym wszystkim.
W, w, w komentarzu ministra spraw zagranicznych Izraela zawarte jest oszczerstwo, że mianowicie polski parlament w swojej ustawie w jakiś sposób neguje Holokaust. To jest standardowa broń międzynarodowych kręgów żydowskich albo Izraela.
Nie było ani słowa przecież, prawda, w tej ustawie.
Ta ustawa oczywiście w ogóle tego nie dotyczy. Minister Lapid oczywiście dobrze to wie i przypomnijmy, że jest to nie tylko oszczerca, jest on również kłamcą. Kłamał między innymi w kwestii historii własnej rodziny, próbując dopisać sobie historię związaną z Holokaustem. Później zostało to zweryfikowane przez dziennikarzy, że nie ma żadnego pokrycia w faktach ani w dokumentach. Jest to polityk znany z agresywnie antypolskich wypowiedzi. Nie pierwszy raz nas atakuje w sposób nieuczciwy. Co gorsze, w ramach obecnej koalicji w Izraelu jest on przewidywany na przyszłego premiera Izraela. W tej chwili pełni funkcję ministra spraw zagranicznych, więc to generalnie nie wróży jakiejkolwiek możliwości dogadania się z Izraelem w tej kwestii. Ja jestem kompletnie odległy od tego, co powiedział poseł Platformy Obywatelskiej, że my nasze wewnętrzne sprawy powinniśmy konsultować z, we- z zewnętrznymi ośrodkami. Otóż pełniący obowiązki ambasadora amerykańskiego w Polsce napisał list do pani marszałek Sejmu, z którego my znamy stanowisko dyplomacji amerykańskiej. To stanowisko jest takie, że gdybyśmy chcieli tę sprawę konsultować z Amerykanami, tej ustawy w ogóle by nie było. I bardzo nerwowa reakcja Izraelczyków i otwarty nacisk ambasadora, czy pełniącego obowiązki ambasadora amerykańskiego pokazuje, że rzeczywiście ta pozornie niewielka zmiana w kodeksie postępowania administracyjnego okazuje się, że za nią stoją bardzo duże interesy. I my tutaj nie możemy pokazać miękkości. Jeżeli rząd zachowałby się tak miękko jak w dwa tysiące, dlaczego Izraelczycy agresywnie reagują? Bo pamiętają rok dwa tysiące osiemnasty i co pamiętają? Pamiętają słabość polskiego rządu. Rządu, który uchwalił ustawę, po czym ekspresowo się z niej wycofał. Najkrócej przeprowadzony proces legislacyjny w historii trzeciej R P. Dwie izby Sejmu głosują jednego dnia, prezydent podpisuje, wspólna konferencja z premierem Izraela i próba zamazania międzynarodowego kryzysu, który powstał w wyniku tego, że co, że chcieliśmy walczyć o dobre imię naszego narodu i naszego państwa, a międzynarodowe kręgi przedstawiły to, że niby my będziemy cenzurować historię i fałszować mhm. prawdę o Holokauście.
Pan mówi, że popiera nowelizację, ale kilku, tak, kilkoro posłów z klubu Konfederacji tej, tej, tej nowelizacji nie poparł.
Tak, ja głosowałem za tą ustawą, natomiast niektórzy koledzy z Konfederacji wstrzymali się od głosu, dlatego że przeważyły u nich wątpliwości, że ta ustawa również uderzy w możliwość odzyskiwania majątku przez Polaków, przez Polaków, którym ukradziono majątki. I nie jest tajemnicą, że Polskie Towarzystwo Ziemiańskie mocno ten projekt krytykowało. I tutaj można by powiedzieć, że ci Polacy, którzy od lat zastanawiają się, jakim sposobem być może uda im się odzyskać majątki, które utracili z powodu totalitarnych rządów komunistycznych w naszym państwie, no, są w trochę podobnej sytuacji jak ci, którzy z Polski wyjechali, mieli pochodzenie żydowskie, mieszkają gdzieś w Stanach Zjednoczonych i w Izraelu.
No, no właśnie.
Także sprawa jest niezwykle złożona i tutaj trzeba powiedzieć, że niektóre argumenty szczegółowe do tej ustawy, wątpliwości są zasadne. Natomiast to nie znaczy, że ktokolwiek ma nam prawo dyktować z zagranicy, co my będziemy za prawo.
Przypomnijmy, unikają roli w Holokauście. To dotyczy między innymi Polski. Jak wiemy, Polska przede wszystkim wtedy była okupowanym krajem, a po drugie była jednym z nielicznych, jeśli nie jedynym, gdzie za pomoc, jakąkolwiek, nawet kruszynką chleba komuś, kto był przynależny do narodu żydowskiego, groziła natychmiastowa kara śmierci. Krzysztof Bosak, panie pośle, co zrobi, żeby takich artykułów, no to było, ja nie chcę powiedzieć, że w ogóle ich nie było, bo to jest chyba niemożliwe, ale żeby było jak najmniej, bo to jest taki system. Ktoś w Izraelu coś powie, potem gazeta amerykańska w jakiś sposób to nagłośni, a potem świat czyta, a wiemy dobrze, że ludzie dzisiaj no, nie są oczytani, nie są z wiedzą historyczną za pan brat i wielu młodych ludzi dziś to przyjmuje jako, jako, jako wiedzę historyczną.
Po pierwsze, nie mamy wpływu na to, co jaka gazeta napisze i moim zdaniem nie powinniśmy być na tym punkcie przesadnie nerwowi. Należy pisać sprostowania, należy pokazywać, gdzie jest nieprawda, należy się do tego odnosić. Powinna być wręcz jakaś wyspecjalizowana jednostka w ramach Instytutu Pamięci Narodowej, która na bieżąco by polemizowała ustami historyków, a nie polityków przedstawiających fakty. Ale powiedzmy sobie wprost, nie jesteśmy w stanie wygrać przed wszystkimi sądami na świecie. Jeżeli jakieś państwo na inspirowanie tego typu publikacji będzie chciało wydać odpowiednie pieniądze, to zawsze je zainspiruje, nie w tej gazecie, to w innej. I będziemy mogli prowadzić te procesy do końca świata. Druga sprawa, którą możemy zrobić, przestać finansować naukowców, którzy pracują na polskich uniwersytetach i lansują tezę o polskim współudziale w Holokauście. W tej chwili ten rząd, który mamy, który walczy niby z tym wszystkim, jednocześnie już po reformie naukowej ministra Gowina grantami finansuje środowiska, które zajmują się tak zwaną pamięcią o Holokauście i lansują tezy o tym, że Polacy byli współodpowiedzialni czy współkolaborowali i niosą na sobie część odpowiedzialności.
Kogo pan ma na myśli konkretnie?
No między innymi na przykład doktora Jana Grabowskiego, który kłamał o tym, że Polacy wyłapywali i wymordowali dwieście tysięcy Żydów, którym udało się uciec Niemcom, i taką tezę na arenie międzynarodowej prezentuje.
Mówi pan o naukowcu, który dla niektórych środowisk jest wręcz ideałem.
Są to dane wyssane z palca. Tak, tak. I właśnie dlatego mam pretensje do obecnego rządu, że finansuje tego typu jednostki naukowe, a nie takie, które naświetlają w tych sprawach polski punkt widzenia, który jest zbieżny po prostu z prawdą historyczną, dlatego że manipulując danymi albo wymyślając dane z kapelusza, jak ta liczba dwustu tysięcy, po prostu wyssana z palca, co zresztą I P N podkreślił w swoim oświadczeniu, bardzo długo na to oświadczenie trzeba było czekać swoją drogą, No to można dowodzić wszystkiego. I moim zdaniem ta teza, która jest lansowana między innymi przez część środowisk żydowskich na arenie międzynarodowej, ona jest dosyć zręczna, bo oni nie mówią, że Polacy zrobili Holokaust. Oni mówią, Polacy współuczestniczyli. Albo na przykład nie mówią, że Polacy byli ofiarami niemieckiej okupacji. Oni mówią, Polacy byli biernymi świadkami Holokaustu. Pociągi do Auschwitz jechały, a Polacy, prawda, przyglądali się i nie wiemy, kto się cieszył, kto się smucił. To jest rozmywanie tematu i to jest przedstawianie w ten sposób.
No tak, przypomniała mi się wypowiedź, nie pamiętam, ale chyba to był historyk z Francji, który stwierdził, że gdyby Polacy chcieli kupować w sklepach żydowskich, na pewno społeczność żydowska w czasie wojny miałaby się nieco lepiej. Kompletna niewiedza tematu, bo nie było wówczas ani żydowskich sklepów.
Kompletna ignorancja o tym, jak wyglądała okupacja niemiecka w Polsce, to jest inna sprawa. I też pytanie, co nasze państwo zrobiło, żeby tą edukację historyczną rzeczywiście prowadzić.
Panie ministrze, może gdyby właśnie, tak jak sugeruje pan poseł, no nie dawać grantów na niektóre badania, nie byłoby tego typu publikacji?
Znaczy pełna zgoda, ale mamy na, na przykład działalność Polskiej Fundacji Narodowej pana premiera Glińskiego, która jest działalnością akurat w tej sprawie bardzo dobrą i bardzo ważną. Między innymi bardzo ważna publikacja doktora Bogdana Musiała na temat no, porządku prawnego w okupowanej przez Niemców Polsce. Jest dokładnie to, o czym pan redaktor mówił. Jakakolwiek pomoc obywatelowi Rzeczpospolitej pochodzenia żydowskiego natychmiast spotykała się z karą śmierci ze strony niemieckiego okupanta. I tą książkę powinien jutro również otrzymać przedstawiciel ambasady w Izraelu. Zresztą ta książka Bogdana Musiała, znakomitego historyka mieszkającego w Niemczech, powinna być przetłumaczona na język hebrajski, angielski. Niech w końcu ci dyletanci z innych państw w końcu poczytają, jaka była historia, jak wyglądała teraźniejszość w okupowanej Polsce. sześć milionów Polaków, obywateli polskich zostało przez Niemców zamordowanych. I czas w końcu przestać na ten temat na świecie kłamać. Zgadzam się tutaj z panem, z panem posłem Bosakiem, że nie jesteśmy w stanie z każdym po prostu wygrać, ale nasza ofensywność w tej sprawie musi być i całe szczęście, że akurat na przykład Instytut Witolda Pileckiego, który również ma swój oddział w, w Berlinie, w sposób naprawdę kompetentny tą prawdę odkłamuje.
No dobrze. Czekamy zatem na rozwój wydarzeń.
Ja jeszcze, jeżeli mogę,
Jedno słowo.
Te kłamstwo odkłamuje, przepraszam.
jeszcze słowo. Uważam, że polscy politycy też powinni być odważniejsi. Pamiętam, jak kilka lat temu prezydent Izraela był w Polsce i wygłosił stwierdzenia, że na polskiej ziemi doszło do Holokaustu, że to polska ziemia w jakiś sposób tutaj niejako ten Holokaust odpowiada. No, no jeżeli się pojawia taka wypowiedź, to my nie możemy w imię jakiegoś rzekomego partnerstwa z Izraelem chować głowy w piasek i nie reagować. Powinna być natychmiastowa kontra.
No ale przyzna pan, że łączy nas wiele, tak? Myślę, że ta nasza więź jest wyjątkowa na skalę światową. Myślę, że dużo więcej mamy my wspólnego z Izraelem niż choćby Francuzi, Belgowie, Holendrzy czy Niemcy.
Jest to taka, powiedziałbym, bardzo toksyczna relacja. Powiedziałbym, yy, bardzo toksyczna relacja. Część osób, które zakładały państwo Izrael, wychowywało się w Polsce, no. ale chyba tego jakby wy, wywiozło z Polski jednak szereg złych doświadczeń i taka jest geneza antypolonizmu też, który zapanował w Izraelu. W tej chwili też duża część elity izraelskiej, między innymi ambasador, który ma przyjechać, wywodzi się z Rosji i niesie też rosyjski punkt widzenia.
Myślę, że sytuację też... No właśnie. No właśnie, to chciałem powiedzieć, że sytuację zmieniła świeża emigracja rosyjska, to jest około jednej dziesiątej dzisiaj Izraela, więc Na pewno ma to wpływ także i na izraelską politykę.
Czyli jedna
Państwa posłów, a także senatorów w parlamencie.
Co zrobi w takim razie, co zrobi w takim razie Konfederacja Krzysztof Bosak?
No, to co robi merytoryczna opozycja, to znaczy czekamy na projekty i zobaczymy, co w nich będzie. Ja przypomnę, że w dniu prezentacji założeń Nowego Ładu, przemianowanego na Polski Ład, mieliśmy pewne założenia, a dzień później wicepremier Gowin ogłosił, że on dopiero będzie negocjował, co tam dokładnie ma być i że mu te ogłoszone pierwotnie założenia się nie do końca podobają. Wiemy też, że większość rządząca w tej chwili utraciła trzech posłów, stając się mniejszością rządzącą sfederowaną z mniejszymi kołami.
Ale sami ci, którzy odeszli, zapowiedzieli, że będą popierali i są zadowoleni z wielu rzeczy, więc
Zobaczymy, jak to się poukłada. Natomiast jeżeli chodzi o te ogólne zapowiedzi, to ja bym powiedział, że to jest taki miszmasz. Rzeczy, które budzą pewną pozytywną nadzieję i rzeczy, które budzą u nas najwyższe obawy. Generalnie sam ten plan podatkowy, który zdominował dyskusję, układa się w podwyżkę podatków. My, nawiązując do wypowiedzi pani poseł Biejat, uważamy, że sprawiedliwy system podatkowy to kiedy podatki są niskie i proste. Rząd idzie coraz głębiej w kierunku komplikowania i podwyższania.
podwyżka, ale eksperci mówią tylko dla tych najlepiej zarabiających. osiemdziesiąt procent Polaków na tym zysk.
Yy, oby, natomiast obawiam się, że te podwyżki, które, znaczy te, to, to ten zysk liczony tam rzędu kilkudziesięciu złotych czy stu kilkudziesięciu zostanie zjedzony przez inflację, którą mamy najwyższą no, w, w, od wielu, wielu lat. Także tutaj jakby no pytanie, czy komplikowanie głębsze systemu podatkowego jest warte tego i też ci, powiedzmy, no, bogatsi, którzy zapłacą te podatki wyższe, pytanie też, na co one pójdą. W tej chwili rząd to tak przedstawia, że one pójdą do Narodowego Funduszu Zdrowia i to jest wielka nasza obawa, że środki w Narodowym Funduszu Zdrowia nie są dobrze zarządzane. Minister nie przedstawił żadnego dobrego planu, na co dodatkowe miliardy mają pójść. Wrzucenie w nieefektywny system dodatkowych miliardów bez postawienia bardzo konkretnych kryteriów jakościowych spowoduje, że te pieniądze zostaną przejedzone, a poprawy nie musi być.
No to zaraz pan minister do tego się odniesie, ale jeszcze spytam, które z tych zapisów, no, tych kierunków są dla Konfederacji dzisiaj takie, że no niech sobie, że w ciemno do poparcia, ale są na tyle istotne, na tyle dobre, że rozważycie ich poparcie.
Uproszczenie prawa budowlanego, przy czym powinno być uproszczone nie tylko do siedemdziesięciu metrów, ale całość. Racjonalne uproszczenie całości prawa budowlanego, a nie wyrywkowo robienie takiego wyłomu. Natomiast sam kierunek jest dobry.
Panie ministrze, kiedy po pierwsze poznamy jakieś no, szczegółowe konkrety, konkretne rozwiązania prawne, bo to jest rzeczywiście rzecz paląca, jeśli chcemy do końca roku, jeśli rząd chce to uchwalić, żeby to weszło w życie. No i proszę się odnieść rzeczywiście do tych zarzutów, gdzie trafią te podatki.
Znaczy, wilczym prawem opozycji jest oczywiście krytykowanie, ale cieszę się, że z tych wypowiedzi, oczywiście z tych wypowiedzi jednak wynika to, że pewna totalność opozycji powoli staje się przeszłością.
Ale przyzna pan, że twórczo.
Znaczy ten pomysł Platformy Obywatelskiej, no chyba że wróci Donald Tusk i rzeczywiście spór się zaostrzy, ale w tym sensie to spowoduje na, na pewno wygraną Zjednoczonej Prawicy w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, bo Polacy nie zaakceptują Donalda Tuska.
Nie wyprzedzajmy faktów.
Natomiast co do tego nie ma żadnej wątpliwości, że Polski Ład jako program Zjednoczonej Prawicy jest kompletnym programem na najbliższe lata, tak jak mówi pan prezes Jarosław Kaczyński, po to, żeby dogonić kraje Europy Zachodniej w rozwoju gospodarczym. Jestem przekonany, że ten, wiele z tych propozycji zyska i zaufanie i poparcie i Konfederacji, czy Lewicy, czy Polskiego Stronnictwa Ludowego, a może nawet i Platformy Obywatelskiej. Poczekamy w tej chwili na Kongres Prawa i Sprawiedliwości i myślę, że od razu po kongresie ruszymy z taką właśnie ofensywą legislacyjną i będziemy w sposób merytoryczny, spokojny szukać poparcia dla wszystkich propozycji w parlamencie.
O właśnie, bo to też apelowała opozycja, żeby to zrobić w sposób spokojny, żeby dać szansę na dokładne zapoznanie się z ustawą i wtedy z czystym sumieniem zagłosowanie na tak albo nie.
Znaczy, to jest tak, że to jest kompletny program gospodarczo-społeczny i rzeczywiście jest tak, że, no. że mamy do czynienia z propozycjami, które obejmują w zasadzie każdą sferę życia gospodarczego i politycznego. Ja reprezentuję Solidarną Polskę i na przykład pan minister Zbigniew Ziobro odpowiada za ten komponent dotyczący bezpieczeństwa,
Zmian prawnych.
Ale panie pośle, co tam jest na przykład o energetyce?
czyli na przykład
Pan się energetyką interesuje. No czy tam mamy energetykę poruszoną?
kwestia dotyczy, kwestia dotycząca energetyki, i to wszyscy mamy tego świadomość, jest kwestią związaną przede wszystkim z polityką unijną, z polityką klimatyczną i to jest problem, który rzeczywiście powinien zostać rozwiązany między wszystkimi partiami takim twardym stanowiskiem, twardym
Zwracam tylko uwagę, że to nie jest tak, że w Polskim Ładzie wszystkie kluczowe sprawy są.
Ale ostatnio był ponadpartyjny list w sprawie elektrowni jądrowej w Polsce z potrzebą pilnej.
stanowiskiem i, i proszę.
Szczepmy się.
dwanaście i pół miliona Polaków ma już pełną odporność przed koronawirusem, czyli przyjęło dwie dawki. Krzysztof Bosak
No, sytuacja nie zmieni się w żaden drastyczny sposób do jesieni. Nic tego nie zapowiada, w związku z czym pewnie będzie okresowy wzrost zachorowań. I moim zdaniem jedyne rozsądne podejście to po prostu podchodzić do tego ze spokojem, wspierać ochronę zdrowia tam, gdzie są braki, żeby lekarze leczyli i pozwolić reszcie społeczeństwa, gospodarce normalnie funkcjonować, normalnie pracować. Bo moim zdaniem wygląda na to, że po prostu z koronawirusem zostaniemy na dłużej. Trzeba nauczyć się żyć pomimo tego zagrożenia, a nie rozwalać wszystko w imię walki z jednym wirusem i mirażu, utopijnego mirażu, że uda się go wyeliminować.
i Janusz Kowalski.